Cześć, z tej strony Krzyklis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym odcinku zastanowimy się nad tym, czy się ewakuować, czy zostać w domu w razie sytuacji awaryjnej, a dokładniej to, jak podejmować tego typu decyzje. Zapraszam. W jednym z ostatnich filmów próbowałem przekonać Was, że kluczowe dla naszego bezpieczeństwa i przetrwania sytuacji awaryjnych jest, żebyśmy byli gotowi do szybkiego ewakuowania się z domu. Ewakuacja oczywiście nie zawsze jest najlepszym rozwiązaniem, ale jeśli gdzieś będziemy bezpieczniejsi niż w domu, to powinniśmy się ewakuować. I w zasadzie to jest podstawowe pytanie, które służy nam do podjęcia decyzji. Czy tam, dokąd chcę się ewakuować, będę bezpieczniejszy niż w domu? Jeśli tak, powinienem się ewakuować. Tylko że odpowiedź na to pytanie może być trudna albo nawet niemożliwa. I dlatego przedstawię Wam szereg pytań pomocniczych, które należy sobie w takiej sytuacji zadać, żeby móc to w sposób możliwie precyzyjny ustalić. I nie będę ukrywał, że inspiracją do nagrania tego materiału jest jeden z odcinków The Survival Podcast, do którego odnośnik znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Pierwsze z pytań, które należałoby sobie zadać, to jest, który z wariantów, jakie mamy do dyspozycji, jest dla nas najbezpieczniejszy, bo zawsze możemy zostać w domu. Niemal zawsze możemy się z tego domu ewakuować, jadąc gdzieś. I jeśli do tej ewakuacji się dobrze przygotowaliśmy, o czym troszkę mówiłem w jednym z ostatnich materiałów, to mamy na pewno więcej niż jedno miejsce, do którego moglibyśmy się udać. I dlatego musimy przeanalizować, który z tych wariantów, jakie mamy do dyspozycji, daje nam największe szanse. Czasami trudno z góry powiedzieć, które z rozwiązań jest dla nas najlepsze, bo nie wiemy, co nas czeka w jednym miejscu czy w drugim, nie wiemy, co nas spotka po drodze. To będzie zwłaszcza kłopotliwe, jeśli nie ma łączności, a na przykład jednym z celów, który sobie przygotowaliśmy zawczasu, jest dom naszej rodziny. I to jest jedna z przyczyn, dla których tę ewakuację warto zacząć jak najszybciej. Musimy być do niej gotowi, żeby móc ją zacząć jak najszybciej. Po to właśnie, na przykład, żebyśmy mogli tę decyzję podjąć, zanim stracimy łączność z bliskimi. To znaczy, kiedy pojawiają się pierwsze symptomy, które sprawiają, że możemy być zmuszeni do ewakuowania się w najbliższym czasie, to wtedy właśnie dzwonimy do bliskich, do których planowaliśmy pojechać, pytamy, czy są w domu, pytamy, jaka jest sytuacja u nich. Przykładowo, ma iść załamanie pogody, duże opady śniegu, spodziewamy się awarii systemu elektroenergetycznego, spodziewamy się, że nasz dom przestanie być zasilany i przez to przestanie być ogrzewany. Nie mamy czym tego domu ogrzać, kiedy nie będzie prądu, więc na ten scenariusz planujemy się ewakuować do bliskich, na przykład do domu rodziców czy teściów oddalonego o 200 km. W takiej sytuacji, zanim zabraknie prądu, dzwonimy do rodziców i teściów i pytamy, słuchajcie, jak tam sytuacja u Was, czy jest cały czas prąd, czy drogi są jeszcze przejezdne, bo może ten śnieg akurat idzie od ich strony i wtedy wyjeżdżając zbyt późno możemy na przykład nie zdążyć dojechać, tak? Może właśnie zaczyna padać śnieg i mamy jeszcze te 2-3 godziny, żeby do nich dojechać, a może jest już za późno. Jeśli natomiast zorientujemy się, że potrzebujemy tam jechać, kiedy już w okolicy nic nie będzie działać, kiedy nie będzie łączności, to możemy się wpakować w jeszcze większy kłopot, na przykład rozbijając się gdzieś samochodem na jakiejś oblodzonej drodze. To ja bym chyba jednak w takim wariancie wolał po prostu marznąć w domu.
Kolejna rzecz. Jak dobrze jesteśmy przygotowani do przeczekania tej sytuacji awaryjnej w domu? Niekoniecznie do zabunkrowania się w nim, do zamknięcia się przed światem zewnętrznym, ale do przeczekania tego, co nas czeka w domu. Na ile ta sytuacja, której się spodziewamy, nam zagraża. W takim wariancie na przykład, jaki przewidują synoptycy, ale również w gorszym. Idąc tym konkretnym przykładem, nie mamy w domu awaryjnych źródeł ciepła, będziemy musieli się ogrzewać, nie wiem, na przykład biokominkiem, czyli możemy ogrzać nim maksymalnie jeden pokój. Czy mamy dostatecznie duży zapas paliwa do tego biokominka? Czy mamy jakieś inne rozwiązania? Co jeśli ta awaria energetyczna będzie trwać dłużej niż zazwyczaj trwała, bo będzie tych awarii więcej w okolicy, a my akurat będziemy na samym końcu tej kolejki i te awarie u nas zostaną usunięte gdzieś dużo, dużo później. I w zasadzie już na etapie tego pytania może się bardzo często okazać, że nie ma zupełnie sensu się ewakuować, bo jesteśmy dostatecznie dobrze przygotowani na tę sytuację kryzysową, nawet gdyby miało być gorzej niż się spodziewamy. Pamiętajcie, jeśli ewakuacja nie poprawia naszego bezpieczeństwa, to się nie ewakuujemy. Proste. Kolejna rzecz, w zasadzie to pytanie jest bardzo mocno powiązane. Na co konkretnie jesteśmy przygotowani? Dom samowystarczalny energetycznie to fajna rzecz. Awaryjne ogrzewanie to fajna rzecz. Ani jedno, ani drugie nie pomoże nam na przykład, kiedy będziemy mieli w perspektywie pożar lasu. Ktoś pod tamtym materiałem pytał, czy jeśli on ma dom daleko od ludzi, daleko od innych miejscowości, daleko od jakichś potencjalnych niebezpieczeństw, to czy też musi przygotowywać się do ewakuacji? Odpowiedziałem, że oczywiście, że tak. No chyba że dookoła siebie masz same kopalnie piasku, albo jeziora, albo stawy rybne i pożar do ciebie nie dotrze. Bardzo łatwo jest sobie wyobrazić pożar, który zaczyna się w lesie, potem przez jakąś łąkę albo przez jakieś pole ze zbożem dociera do naszego domu. I choćbyśmy mieli największy zapas żywności, największy zapas paliwa, drewna do kominka, to przed tym pożarem jednak powinniśmy się ewakuować, nie? Następne pytanie. Czy władze zaleciły albo nakazały ewakuowanie się? To jest bardzo ważne pytanie wbrew pozorom, bo Wam się może wydawać, że my powinniśmy robić to, co sami uważamy za słuszne, a nie to, co władze uważają za słuszne. I to się oczywiście zgadza, ale w tym przypadku zalecenia czy nakazy formułowane przez władze mają niebagatelne znaczenie. Dlaczego? Bo jeśli władze, służby nakazały ewakuowanie się z jakiegoś miejsca, to one zakładają, że ludzie się z tego miejsca, zaskoczę Was, ewakuowali grzecznie, nie? Co oznacza, że jeśli tam zostaniesz i będziesz potrzebował pomocy, to będzie Ci na tę pomoc się trudniej doczekać, niż gdybyś był w innym miejscu, tak samo dotkniętym przez tę, nie wiem, powódź na przykład, tak? W innym miejscu, z którego nie było nakazu ewakuowania się. Bo służby, władze w takiej sytuacji, mając dwa obszary, jeden, gdzie nakazano się ewakuować, drugi, gdzie nie nakazano się ewakuować, skierują siły i środki do tego drugiego obszaru, w którym najprawdopodobniej jest jeszcze więcej ludzi niż w tym, gdzie teoretycznie nikogo być nie powinno. Więc tak, jeśli jesteś na tym obszarze, z którego nakazano się ewakuować, Po prostu zrób to. Z drugiej strony uważam, że ludzie traktujący przygotowanie na sytuacje awaryjne poważnie powinni ewakuować się wcześniej, niż nakażą to władze czy służby. Bo gdy przyjdzie takie polecenie, może być już dość późno. Dopiero w tym momencie ludzie zaczną się zbierać. Z tymi wszystkimi ludźmi będziesz uciekać jednocześnie, w korku. Może nie zdążysz, ale nawet w takiej sytuacji ten twój zestaw ewakuacyjny czy gotowość do ewakuacji postawi cię w dużo lepszej sytuacji niż tę całą resztę ludzi, którzy dopiero będą musieli przemyśleć, co ja ze sobą zabiorę, a ty wiesz, co masz zabrać, bo masz to przygotowane. Wiesz, dokąd jedziesz, bo do tego też jesteś przygotowany. Zabierasz rzeczy, wsiadasz i jedziesz, a oni jeszcze się pakują. Kolejna rzecz. Jakie dokładnie zagrożenie nas czeka? Jak długo ta kryzysowa sytuacja będzie trwać? Czy w ogóle to wiemy? Czy to w ogóle da się ustalić? Czy ktokolwiek wie, co się dzieje? Czy na przykład słyszymy, nie wiem, jakieś głośne wybuchy i nie wiemy, co dalej? Co to są za wybuchy? Gdzie to są za wybuchy? Czy wiedząc, że coś gdzieś wybuchło, chcielibyście się ewakuować? Czy poczekalibyście do momentu, w którym ustalilibyście, co, gdzie i dlaczego wybuchło? Trzeba zaznaczyć, że nie ma tutaj jednej uniwersalnej odpowiedzi na to pytanie. W sensie czasami może być tak, że nie wiedząc, co się dzieje, będzie lepiej się wynieść, niż marnować czas na dowiedzenie się, bo już może być za późno. Z drugiej strony czasami lepiej będzie zaczekać, żeby wiedzieć na przykład dokładnie, z której strony to zagrożenie się do nas zbliża. Jeśli to na przykład będzie pożar, tak? Nie chcę jechać samochodem przez pożar, będę chciał jechać samochodem w innym kierunku, więc muszę wiedzieć dokładnie, z którego kierunku ten pożar do mnie się zbliża. Czyli jeśli ktoś do mnie zadzwoni, powie: Krzysztof, musicie się ewakuować, bo pożar się do was zbliża, i nie powiedzą mi ci ludzie, którędy, skąd, a ja tego sam nie sprawdzę w jakiś sposób, na przykład, nie wiem, będąc w takim miejscu jak tutaj, odpaliłbym drona, poleciałbym sobie ponad drzewa, rozejrzałbym się dronem po okolicy, już bym wiedział, nie? Zajmie mi to chwilę, ale pomoże mi odpowiedzieć na to pytanie, czy w ogóle powinienem się ewakuować, bo na przykład w tamtą stronę jest kawałek rzeki, dosyć szerokiej. Może szerokość tej rzeki stanowi dostateczne zabezpieczenie przed pożarem. Nie wiem. Znaczenie ma też to, jak długo to zagrożenie będzie trwać. Bo na przykład, jeśli ewakuujemy się przed pożarem, to pożar jest takim wydarzeniem, powiedziałbym, jednorazowym, nie? Ale tak, z jednej strony może być tak, że to zagrożenie pożarem minie bardzo szybko, a z drugiej strony może być tak, że na przykład jeśli wiatr się zmienia i raz jest słabszy, raz jest mocniejszy, raz wieje z jednej strony, raz troszkę inaczej, to ten front tego pożaru może sobie tak, wiecie, inaczej się przesuwać względem naszego domu. I wiecie, możemy inaczej zachować się, jeśli to zagrożenie ma nastąpić, czy ma zakończyć się, wyjaśnić się za chwilę, a inaczej, kiedy ma trwać dłużej. Tak samo będzie na przykład w razie tego braku prądu, o którym wspomniałem. Brak prądu przez 2 dni, nawet jak nie ma ogrzewania, nie jest dużym problemem, bo dom się oczywiście wychłodzi, ale nie jakoś bardzo. Zupełnie czym innym będzie brak prądu trwający 2 tygodnie albo 6 tygodni, a takie przypadki przecież oczywiście też były. I wiadomo, że nie zawsze wiemy, jak długo to coś ma trwać, ale jeśli wiemy albo się spodziewamy, że zagrożenie będzie trwało jakiś konkretny okres, to wtedy podejmujemy decyzję w oparciu o te informacje. Oczywiście z jakimś tam marginesem bezpieczeństwa, nie? Bo może być troszkę lepiej, Albo troszkę gorzej niż się spodziewamy. Ten margines bezpieczeństwa też przy podejmowaniu decyzji trzeba wziąć pod uwagę. Kolejna rzecz. Co realnie miałoby zmienić pozostanie w domu? Realnie. Czy nie jest to czasem taka decyzja podejmowana na zasadzie, a bo jak opuszczę dom, to mi go potem rozkradną, albo co, albo spłonie i go nie obronię. Znaczy przed pożarem to się domu raczej nie obroni, nie? Albo mi go zniszczą w czasie zamieszek, okradną szabrownicy jak wyjadę, bo szabrownicy mają łodzie, będą okradać wszystkie te domy na obszarze objętym powodzią. Co się zmieni, jeśli miałbym zostać? Jaką korzyść da nam pozostanie w domu? Czy przypadkiem nie chodzi właśnie o to, że będziemy mogli ratować swój dobytek? Ja to pytanie zadaję tak trochę prowokacyjnie, bo uważam, że dobytek nie jest wart życia albo kalectwa, bo dobytek można odbudować w innym miejscu. Każdy z Was ma ubezpieczenie domu. Każdy z Was powinien mieć dom ubezpieczony mądrze, dobrze, na większość zdarzeń, które mogą go spotkać. A jeśli nie macie ubezpieczenia na ewentualność ataku terrorystycznego, to przecież przed atakiem terrorystycznym domu nie będziecie też bronić, <laughs> więc tak czy siak trzeba się z niego wynieść. Jeśli natomiast pozostanie w domu oznacza na przykład uratowanie zwierząt gospodarskich przed śmiercią, tak? Bo prowadzimy hodowlę na przykład koni, tak? I tych koni nie jesteśmy w stanie błyskawicznie ewakuować, to wtedy to troszkę zmienia postać rzeczy. Jeśli zostaniemy po to, żeby pomóc innym ludziom w okolicy, którzy nie mogą się ewakuować, bo są to na przykład sami staruszkowie, to wtedy będzie jakaś wartość z tego, że zostaliśmy na miejscu. I wtedy się można zastanowić, czy na przykład nie wysłać rodziny gdzieś, a samemu nie zostać, żeby tym ludziom pomagać. Jeśli zagrożenia dla naszego życia bezpośredniego nie ma, no to mogę sobie to wyobrazić, że taką decyzję ja bym osobiście podjął. Następna rzecz. Dokąd konkretnie zamierzasz się ewakuować i z czym się to wiąże? To znaczy, co dokładnie tam na Ciebie czeka? W ogóle, czy wiesz, co tam na Ciebie czeka? W sensie inaczej. Czy masz przygotowany cel ewakuacji, do którego się wynosisz? Przygotowany niekoniecznie w takim sensie, że sobie coś kupiłeś, zbudowałeś domek na działce i go wyposażyłeś, ale przygotowany w sensie wybrany. Na przykład dom rodziców, tak? Dom rodziców, w którym wiesz, co Cię czeka. Czy zakładasz, że przeczekasz tę sytuację awaryjną w samochodzie z zestawem samochodowym i 72-godzinnym? Albo nie wiem, zabierzesz przyczepę kempingową, pojedziecie sobie gdzieś, nie? Gdzieś, nie wiesz gdzie, ale wiesz, co masz w tej przyczepie. Co dokładnie Cię czeka w tym miejscu, do którego jedziesz? Bo możesz mieć ten domek, ten cel ewakuacji na działce, ale czy jesteś pewien, że na przykład on w międzyczasie nie został rozkradziony, a może on też został zniszczony nieco wcześniej przez ten pożar albo przez tę powódź, przed którą chcesz się ewakuować. Następna rzecz, jak zamierzasz tam dotrzeć? Jakim środkiem komunikacji? Czy samochodem, czy na przykład, nie wiem, Ostatnim odjeżdżającym autobusem międzymiastowym. To nie jest rozwiązanie optymalne, ale jak ktoś nie ma innego, no to niech chociaż ma takie. Albo może rowerem czy piechotą. Co cię czeka po drodze, w sensie, czy na pewno wszystkie drogi są przejezdne? A jeśli wiesz, że mogą nie być, to czy masz jakieś awaryjne trasy? Każdy z nas, przygotowując swoją ewakuację, powinien takie awaryjne trasy mieć wybrane. Ale może nie masz, nie? A może na przykład wszystkie twoje trasy wymagają przejechania przez Wisłę i wiesz, że wszystkie mosty na Wiśle są zniszczone albo zablokowane. Może być przecież i tak. Gdybym ja miał cel ewakuacji na innym brzegu Wisły niż mieszkanie, no to pewnie starałbym się to <laughs> jak najszybciej zmienić. To wszystko są bardzo ważne pytania, bo tak jak powiedziałem na wstępie, istotne jest, żeby ewakuacja dawała nam większe bezpieczeństwo. Większe bezpieczeństwo tam, gdy już dotrzemy, ale żeby też nic nie zagrażało nam dodatkowo po drodze. Bo jeśli narażamy się na większe niebezpieczeństwo w czasie tej ewakuacji, to powinniśmy zostać w domu. Jeśli tego czasu jest więcej, możemy zastanowić się, co możemy ze sobą dodatkowo zabrać, a co musimy pozostawić na miejscu. Jeśli przykładowo wiemy, że ta fala powodziowa dotrze za cały jeden dzień, to mamy naprawdę mnóstwo czasu na zrobienie kilku kursów, nawet w sprzyjających warunkach na wynajęcie samochodu dostawczego, zapakowanie rzeczy i zabranie wszystkiego, co tylko się da, nie? Wiadomo, że nie będziemy wymontować z domu kotła centralnego ogrzewania i grzejników, ale całą resztę ruchomości możemy z domu zabrać, nie narażając ich na uszkodzenie. Może właśnie te konie będziesz w stanie ewakuować i nie będziesz musiał z nimi zostać, żeby zapewnić im bezpieczeństwo w czasie tej powodzi. I wreszcie ostatnia rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, kto wie, czy nie jedna z najważniejszych. Jaki wpływ ta sytuacja w obydwu wariantach będzie miała na ciebie i na twoją rodzinę? To znaczy, nie możesz podejmować decyzji, tylko mając na uwadze własne odczucia. W sensie zastanawiając się, powinniśmy się ewakuować, czy nie? Nie no, uważam, że damy sobie radę, ja mogę mieszkać w nieogrzewanym domu, nie będzie mi przeszkadzało 30 cm wody na parterze, po prostu przeniosę się na poddasze, a dzięki temu ochronię mój dobytek. W takim momencie trzeba się zastanowić też, jak w tej sytuacji będą reagować nasi bliscy. Dzieci, żona. Może dla dzieciaków i dla żony widok 30 cm wody na parterze i szamba wybijającego przez sedes będzie na tyle nieprzyjemny, że będą mieli potem przez kilka lat traumę i problemy. Jeśli tak, jeśli mamy w rodzinie osoby bardziej wrażliwe, no to po prostu zapakujmy je, niech sobie jadą, nie? Albo jedźmy razem z nimi. Nie możemy tylko brać pod uwagę własnej, naszej osobistej odporności na tę niewygodę, na tę sytuację awaryjną. Dokładnie tak samo trzeba oceniać ewakuację. Bo jeśli jedynym sposobem ewakuowania się z domu dla nas jest wycieczka rowerowa z przyczepkami, bo mamy dzieci, a nie mamy samochodu na przykład, tak? A jest styczeń albo luty i minus 12 stopni, no to ja osobiście pewnie na rowerze dałbym radę jechać, natomiast z całą pewnością nie chciałbym robić takiej rowerowej wycieczki z bliskimi.
Jack Spirko, czyli autor tego podcastu, zwraca uwagę, że te pytania powinniśmy sobie zadać teraz. Teraz, kiedy planujemy tę ewakuację, czy przygotowujemy się do niej psychicznie, mentalnie i sprzętowo, a nie dopiero w momencie, kiedy to widmo konieczności ewakuacji przed nami się pojawi. Ja się nie do końca z nim zgadzam. Znaczy, zgadzam się, że powinniśmy sobie na te wszystkie pytania odpowiadać teraz i pod kątem tych wszystkich kryteriów przygotowywać naszą ewakuację. I też zadajmy sobie te pytania pod kątem przygotowania domu na przeczekanie tych sytuacji awaryjnych, żebyśmy nie musieli w każdej sytuacji się z domu ewakuować, no nie? To jest inna rzecz, ale dużo bardziej one będą istotne, kiedy to widmo sytuacji awaryjnej gdzieś tam zacznie majaczyć na horyzoncie. Kiedy front tego pożaru będzie blisko, no to już w zasadzie wyboru nie ma. Ale kiedy on był jeszcze, nie wiem, 50 kilometrów dalej od nas, kilka godzin przed nami, powinniśmy właśnie zacząć się nad tym zastanawiać i te wszystkie punkty sobie odhaczyć. Jeśli na przykład czegoś brakuje, bo nie wiemy, co nas czeka w tym miejscu, jakie wybraliśmy na cel naszej ewakuacji, na przykład u wspomnianych teściów, to właśnie wtedy do nich dzwonimy, żeby to zweryfikować. Więc spiszcie sobie te pytania gdzieś, na przykład w notatce w telefonie albo na kartce. Możecie sobie je też zapisać do swojej rodzinnej procedury ewakuacji, żeby właśnie za pomocą tych pytań znaleźć odpowiedź na pytanie, ewakuujemy się czy nie. A jeśli macie jeszcze jakieś inne pytania pomocnicze, które mogą w takiej sytuacji się przydać, to piszcie proszę koniecznie w komentarzach pod filmem. Zbiorę potem do podpiętego komentarza, żeby inni mogli z nich również skorzystać. Na koniec tradycyjnie chciałbym Was bardzo gorąco zachęcić do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, w szczególności tej playlisty, do wspierania nas na Patronite za pomocą tego odnośnika, bo patroni mogą oglądać nasze filmy 2 dni wcześniej i w dodatku bez reklam, i do zasubskrybowania naszego kanału za pomocą tego odnośnika, aby nie przegapić kolejnych filmów, które dla Was przygotujemy. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!